Cześć, Pasieka Gromadzyń. Święta, święta i po świętach, jak to mówią. Powiem wam tak, dzisiaj no za bardzo tutaj może przy pszczołach nie porobię. Ale jutro już myślę, że tak. Pierwsze co zabiorę tutaj te wkładki zwężające na wylotki. Potwieram. Chociaż ma być jeszcze ochłodzenie na weekend, no to po prostu pszczoły tak intensywnie latają, że one się tu troszkę, no może nie, że nie mieszczą, ale mają <laughs> dosyć duży ruch na wylotkach i widać, że przyda im się otworzenie, żeby nie było kolejek do wejścia i wyjścia. Tak jak widzicie, no u nas wczoraj były burze tutaj, nie były jakoś mocno gwałtowne, ale bardzo ładnie popadało, 19 litrów wody spadło, także no super. Początek kwitnienia rzepaku, rzepak mocno podlany. No myślę, że teraz przez te kilka dni, jak będzie ciepło, będzie bardzo ładnie nektarował, przynajmniej są do tego warunki. Pełno mniszków, pełno kwiatów, no sady już widzicie. Tutaj czereśnie już praktycznie przekwitają bardzo szybko. Jabłonki rozkwitły. No wiśnie jeszcze tutaj widzę, to drzewko też już prawie poprzekwitało. Także no niestety jeden minus tej dobrej pogody jest taki, że bardzo szybko to przykwita wszystko. Że jest po prostu dużo szybciej, dużo krócej kwitnienie, no wszystko zasuwa. No pszczoły jak są silne, no to wiadomo, noszą dużo. Przydałoby się też założyć poławiacze pyłku. Możliwe, że jutro będę zakładał. Jeszcze się zastanowię dzisiaj. Ogólnie to też mam te no 8 pomalowanych uli i chcę te stare ule, wiecie, te leżaki, gdzie jakieś tam nadstawki do tego muszę robić. No to w pierwszej kolejności jutro je będę przekładał do tych odnowionych uli, bo to nie są nowe ule, to są stare, bardzo stare ule. Ja je po prostu tam no troszkę odświeżyłem i pomalowałem. Tak czy siak, no jeżeli chodzi o poławianie pyłku, to jeszcze w tych drewnianych ulach, gdzie są wysokie dennice, to jest tylko wkładany poławiacz. Nie trzeba nic nawet ściągać, tylko od tyłu się wpycha. Ale jeżeli chodzi o te ule burnata, no to tutaj trzeba podnieść korpusy, niestety. Wiem, że teraz ten burnat, kiedyś u Łukasza na kanale widziałem, że mają tak jakby już, no jakoś to rozwiązanie zmienili, że jest chyba jedna nakładka i rzeczywiście wystarczy tylko wsunąć ten poławiacz, coś takiego. No ale ja mam jeszcze te tak jakby starego typu, że trzeba podnieść korpusy, włożyć poławiacz pyłku i dopiero można No ten pyłek po prostu poławiać. Więc tutaj 30 uli Burnata, trzeba będzie 30 uli popodnosić i włożyć na kilka dni te poławiacze. Koledzy już zaczęli przed świętami, czy tam w czasie świąt nawet niektórzy działali i zaczęli poławiać ten pyłek. Mówią, że jest go dużo, więc nie ma na co czekać. A ja tutaj dzisiaj, wiecie co, z rana troszkę ramek z węzą wtopiłem. Samochód do mechanika, też tam trzeba po prostu w zawieszeniu powymieniać tam wahacze, jakieś stabilizatory. I jeżeli dostanę dzisiaj ten samochód, powinien być, tak mechanik znajomy mówił, to możliwe, że wywiozę 6 uli, 6 powinno mi wejść do Berlingo i na drugą pasiekę, żeby troszkę tutaj jednak mniej było. A ja chcę dzisiaj ten czas, no nie tyle co tutaj właśnie w pasiece, co podejść do namiotu, przenieść go na inne miejsce i posadzić już chyba pomidory. Jeżeli będzie jakaś zimna Zośka, przymrozki, to po prostu kupię parę zniczy i będę na noc, wiecie, zapalał te znicze. No po prostu tak tutaj trzeba będzie sobie radzić, ale one już mi przerastają na parapecie, robią się długie, już niektóre się nadkładą, po prostu nie mają tam dobrych warunków, za małe są te podkładki, te doniczki i tam jest dosyć gęsto, no i powyrastały mocno, trzeba je po prostu przesadzić już do ziemi, ewentualnie do jakichś doniczek większych, przynajmniej te, które będą w namiocie tym foliowym na stałe, to można już je wkopać w ziemię, a te, co będą do gruntu sadzone, no to na razie będę po prostu je wsadzał do jakichś doniczek i trzymał je w foliaku, ale no nie będą one jeszcze zakopane do ziemi. No, także tyle z takiego krótkiego podsumowania, co tu robić i tak dalej. No, w ogóle ten adapter już założyłem. Mam nadzieję, że dźwięk jest lepszy, ale to zobaczę później w tym, jak będę filmik montował. No, tutaj. A co to za badyla? Co to jest w ogóle? A, tak, to siatka była przeciwko tym sarnom. Zapomniałem, schowałem, żeby tutaj... No, muszę wykopać po prostu namiot, przenieść go, no bo tutaj, wiecie, nie było podlewane w zimę. Tu jest martwica, no niby są jakieś chwasty, ale to trzeba wszystko przeorać. A tutaj już będzie wyrobiona ziemia i ten namiot tutaj dam. Zresztą w tym samym miejscu nie jest dobrze te same warzywa rok po roku uprawiać, więc ja je po prostu przełożę. Rok temu były tutaj i z drugiej strony rosły, o tutaj, gdzie teraz tutaj jest czosnek, cebula i tutaj widzę, że coś jeszcze jest wsiane, ale No, teraz ładnie podlało. Nie wiem, ile tam padało kilka dni temu, co był ten pierwszy deszcz. Tam było na pewno mniej. I nie wiem też właśnie, czy tam z tej miarki było wylane po tym pierwszym deszczu. No ale bynajmniej dzisiaj, jak zaglądałem, to było 19. Nie wiem, czy to jest łączne te dwa deszcze, czy tylko ten wczorajszy. Tak czy siak fajnie, naprawdę. Już koło 20 litrów to jest naprawdę coś. Zwłaszcza, że była długa susza. No wiadomo. Nie jest to jakiś deszcz, który tutaj by, nie wiem, uzupełnił braki w wodach gruntowych, ale to jest dobry deszcz, żeby po prostu w tej chwili te rośliny napiły się tej wody i nie było tej suszy na tą chwilę. Wiadomo, jak nie będzie padać kolejne, nie wiem, 2 tygodnie, to to szybko dosyć wyparuje i one to wypiją, ale w czwartek jest zapowiadany znowu deszcz. I ponoć niby też ma porządny być, pokazują mi też około 20 litrów, ale ta, wiecie, chmura przejdzie bokiem i czasem z dużej chmury mały deszcz, jak to mówią. Dobra, ja muszę podkopać, bo tu jest po prostu ziemią przysypana wszędzie folia i na początku tą folię. A ten namiot jest lekki tutaj. Ktoś mi przyjdzie, czy brat, czy ojciec, weźmiemy jedna osoba z jednej strony, druga, druga i się tylko przeniesie. No dobra, namiot przeniesiony. Także nawet się nie załamał. <laughs> Cały i zdrowy. Muszę teraz przysypać folię i naciągnąć, ale to się właśnie naciągnie, jak będzie przysypana to ziemia. Ewentualnie z tamtej strony, bo widzę, tutaj chyba opadło lekko. Muszę bardziej na tamtą stronę, ewentualnie zobaczyć, czy te rurki nie są trochę za wąsko, no ale one raczej są ok. No, raczej to kwestia tej ziemi, wtedy ona od dołu po prostu przyciśnie i naciągnie te wszystkie boki, no bo nie może tak luźno wisieć, bo to woda się będzie zbierać, wiatr będzie targał i się może połamać, tak jak ten poprzedni od śniegu. Dobra, działam dalej. No powiem wam, tu już posadzone parę rządków tej cebuli. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 9 albo 10. No, to także całkiem sporo. Z cebula dymka, no późno sadzona, bo powinno się koniec marca, a nie koniec <laughs> kwietnia prawie. Ale jeszcze niby do właśnie końca kwietnia można to posadzić. Tutaj jest sporo czosnku, tu też była trochę już cebuli. Cebuli, a cebuli. Nie wiem, co my będziemy z tym robić. A bo ja kupiłem, jeszcze mama kupiła i... <laughs> No a jeżeli chodzi o namiot, to już tyle zajęło to tutaj przygotowanie ziemi, sadzenie, że już nic nie zrobiłem. Jeżeli chodzi o pomidory. W czwartek ma padać, to wtedy sobie tutaj wejdę i zacznę robić, bo jutro chcę cały dzień po prostu na Przy pszczołach robić. A teraz idę na pasiekę złapać tymi pasami 6 uli i może dzisiaj właśnie zawiozę. No tutaj, tak jak mówiłem, jest 61 uli. Chciałbym, żeby zostało chociaż, wiecie, z 40, to jednak pszczoły szybciej będą nosić nektar, jak nie będzie zbyt dużo tych rodzin w jednym miejscu, a tam jest mało, no to dobrze by było to porozwozić. Zobaczę, jakie ciężkie będą te ule, ale w pierwszej kolejności chcę zawieźć te ule styropianowe, więc one są lekkie, więc nawet dwa korpusy powinno dźwignąć, zwłaszcza że na górze tam, wiecie, przynajmniej <laughs> kilka dni temu nie było jeszcze miodu. A jak już one parę kilo przyniosły, to może być ciężej, ale jeszcze jest szansa, że się to dźwignie. A jak nie, no to dopiero po miodobraniu przed akacją będę wywoził. No, także ja idę założyć strój, bo pszczoły jeszcze latają, a coś nie są zadowolone, bo brata mojego pogoniły <laughs> godzinę temu, a był cały na czarno ubrany. Ja mówię, pszczoły jak widzą na czarno, to myślą, że to niedźwiedź. A jeszcze jak się perfumami wypryska i przechodzi tu, a jest 61 rodzin, no to troszkę jest tych pszczół i mogą urządlić. Ale widzicie, ja chodzę tutaj cały czas bez żadnych jakichś tych strojów, jak nagrywam codziennie podchodzę pod te wylotki i nic się nie dzieje. Czasem może jakaś zaatakuje, ale powiem wam, że ostatnio w tym roku chyba żadna jeszcze. Ale powiem wam, pachnie. Pachnie, ale takim pyłkiem, powiedziałbym. Bardzo dużo pyłku chyba przynoszą. Stoję tu te 2-3 metry od rodzin i wieczorem teraz, no bo już jest godzina, powiem wam, gdzieś po 6, 6:22. I czuć zapach takiego świeżego właśnie, bardziej pyłku niż miodu, ale może jutro będę zaglądał. To jutro na pewno nagram coś jeszcze. A dzisiaj, jeżeli będę woził, to myślę, że wezmę te 3 ule plus te 3. No bo 6 mi wchodzi do Berlingo. A przyczepki nie mam. Dobra, także ja idę i je zepnę. Kurczę, ale powiem wam, no niesamowity tu jest zapach. Coś będzie widać? No są tu pszczoły. Tutaj widzę gdzieś węza jeszcze nie odrobiona po bokach. Na środku, tam gdzie czerw, to pewnie więcej. No aczkolwiek nie wiem, jaka ta rodzina była silna. Może te są jedne słabsze, inne silniejsze. Dobra, przyniosłem sobie pasy. I trzeba będzie No, tutaj matka jest żółta do wymiany, no ale pszczoły tutaj wszędzie widzę. O kurczę, powiem wam. <laughs> Ostro pobielony plaster. Nie wiem, czy będziecie widzieć, patrzcie. Na środku był czerw, trzy rameczki, więc tutaj te to nie były. To były puste ramki z suszem lub węzą. I już z góry widać, że jest świeżo. Musiały ładnie tam coś przynieść. Nieźle, nieźle. Jak to tu wygląda? Tu widzę coś odrobione jest węza. No takie rzucenie okiem, nie chcę im przeszkadzać. Dobra, także ja mam tutaj pasy spinające. Te 6 uli sobie przygotuję, w razie czego do Berlingo, żeby później, jak już pszczoły się pochowają, ściemni się szybko, to w razie czego złapać za te pasy i wynieść. Ja tutaj wózkiem takim podjeżdżam. O, jeszcze ten wózek muszę przygotować, burty ściągnąć, żeby nie nieść tutaj do samochodu przez sad, tylko po prostu na tym wózku jedna osoba trzyma ul, druga ciągnie i dużo jest łatwiej. No przydałoby się tu wjazd samochodem taki zrobić, ale no nie ma. Będę musiał za jakiś czas, jeżeli będę sam robił, ojciec się zestarzeje za parę lat, to myślę, że wtedy przeniosę pasiekę tu z sadu, tylko troszkę tam dalej, gdzie będę miał po prostu samochodem, że będę mógł sobie wjechać jak najbliżej. No bo po prostu samemu inaczej nie dam rady. Ale to na razie jeszcze niech stoi tutaj pasieka, bo tu mają fajne miejsce pod tymi wiśniami, pod czereśniami, jabłonkami, brzoskwiniami. Jest zacienienie, więc też nie ma problemu z tym, że jest za gorąco, a nie ma też jakiegoś takiego cienia całkowitego, żeby była zbyt duża wilgotność, za zimno. Także właśnie to jest optymalne w sadzie, fajna sprawa. Tylko ten dojazd, to jest jeden minus. No dobra, ja działam. No dobra, przełożyłem z dołu i teraz trzeba jeszcze przez klamrę. Jak to się robiło? Człowiek rok nie robił, już nie pamięta. Tutaj jest ta dziurka i z tego co ja wiem, od góry się przekładało. Teraz przeciągnąć. O. I napinamy. O, jest. Tylko trzeba ten nadmiar pasa włożyć pod.
I tak tylko jeszcze 5 razy. No chyba, żebym chciał więcej przygotować, ale mój samochód wejdzie tylko 6. W ten rodziców weszłoby 9 uli, ale jest zajęty, nie jest wolny. Dobra, te cegiełki tu na razie wrzucę. Nie będzie to potrzebne, no w sumie tam na miejscu, ale nic. Najwyżej ja to zawiozę. A jutro na przykład jakbym zakładał poławiacz na pyłek, to wezmę jakieś cegły. Kiedyś ktoś pisał do mnie, dlaczego ja te cegły brzydkie trzymam, a nie tych spinających. No bo wiecie, za każdym razem to trzeba ściągać, za każdym razem to trzeba, na przykład jak ściągamy korpusy, żeby założyć poławiacz pyłku czy coś. Może to ładniej wygląda, ale jest mniej takie wygodne dla mnie. Dlatego wolę położyć tam cegiełkę i mieć spokój. Cegłę przerzucam na daszek drugi, wszystko już tu sobie robię i z głowy. A z pasami jest więcej roboty, gdy za każdym razem trzeba ten pas ściągać. No dobra, założone. Powiem wam, że z ciekawości zobaczę, ile to waży. Dźwignę w ogóle to? Czy nie dźwignę? No coś tam waży, coś tam waży, ale no tak do samochodu jakby tu podjechał, to bym sobie nawet samemu poradził wrzucić to. Ale mówię, z racji tego, że to trzeba tu przez cały sad, to jest problem. Tak czy siak, te 6 jest przygotowanych. A jutro trochę więcej wam pokażę, nagram, bo raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 4, 6, 7, 7 i jeszcze jeden miałem przygotowany, czy nie? Nie, chyba jest 7. No dobra, tak czy siak. Te 7 uli przerzucę tu pszczoły, no to będziemy wtedy zaglądać, co jest w tych rodzinkach. Czy jest właśnie dużo pyłku, czy jest jakiś nastrój rojowy, czy są te miseczki z jajeczkami, czy jest miód. Także no jutro więcej takiego pasiecznych zajęć mnie czeka. Dzisiaj było więcej w tym ogródku. I tak mało zrobiłem, bo w ogóle pomidorów nawet nie przyniosłem, no ale trudno, będę miał czas. W czwartek ma ponoć padać cały dzień, no to wtedy zajmę się pomidorami, a jutro ma być ładna pogoda, taka jak dzisiaj, no to będę działał na pasiece. Tak jak mówię, pościągam na pewno tutaj te wylotki zwężające, już otworzę i Nie wiem jeszcze, co z tymi poławiaczami pyłku. Dobrze by było, ale jak w czwartek ma lać cały dzień, to może po prostu zrobię to dopiero po tym deszczu. No, tak czy siak, no już trzeba pomyśleć o tym, żeby już ten pyłek zabierać, bo naprawdę pszczoły latają z tym pyłkiem, bardzo jest go dużo. Czuć, mówię, w całej pasiece ten pyłek świeży. No i koledzy już zaczęli poławiać, pokazywali, że naprawdę dużo tego pyłku jest, że nie ma na co czekać, bo one zawalają gniazda matce, pierzgę, ładują wszystkie komórki i ona nie ma gdzie czerwić. Więc dobrze będzie nawet przez te kilka dni odłowić troszkę i zacząć już sprzedawać. W końcu jakiś byłby tegoroczny zysk, bo jak na razie to wiecie, najwięcej kasy idzie w kwietniu, dużo jest zamówień. Ja zamówiłem teraz też poławiacze pyłku takie dennicowe, tylko nie wiem, kiedy mi wyślą. Mieli mi dzisiaj wysłać, ale nie dostałem informacji. Jutro rano dzwonię i się pytam, co tam, czy mi wyślą, czy nie. Jak nie, to w innym sklepie zamówię. Na refundację jeszcze 10 zamówiłem z tego powodu, że tak jak widzicie tam w tych drewnianych ulach oczywiście są te wysokie z poławiaczami pyłku, ale tutaj jest pełno takich, o tutaj nie ma, tutaj nie ma, no tutaj jest inny rodzaj, ale jest, tutaj nie ma, tutaj nie ma, a na tamtej pasiece tam to chyba z 10, jak nie lepiej, też nie ma. Także ja zamówiłem 10, to i tak nie będę miał we wszystkich rodzinkach, ale tak pomyślałem, że w tych, co nie będę miał poławiaczy pyłku, to wezmę ramki z pierzgą, wycofam i zamrożę i będę pozyskiwać z tych rodzin, co nie mają poławiaczy, będą miały więcej tego pyłku, tej pierzgi, no po prostu tą pierzgę, bo ludzie się często pytają, też chcą kupować, a ciągle tej pierzgi tak mało pozyskuję. No, więc coś takiego. Dobra. Na razie to tutaj wszystko, później jeszcze jak się uda, to wywiozę dzisiaj te ule, jak się nie uda, to może dopiero jutro. Patrzcie, już młoda pszczoła siedzi, się nudzi. Niedobrze. Może to oznaczać jakiś nastrój rojowy. Wszystkie takie rzeczy, wiecie, pszczelarz chodzi, zagląda po tych wylotkach i czasem coś wyłapie. Czasem coś wyłapie, jak się coś dzieje nie tak. No w tym ulu jednym. Może być po prostu dużo pszczoły, może być fajna, silna rodzinka i dlatego one tak siedzą. A może się właśnie młoda pszczoła nudzi i ona zacznie coś kombinować. Aczkolwiek one wszystkie dostały miejsce, tak jak oglądaliście ostatnie odcinki, więc myślę, że na razie nie powinny mieć chęci do ucieczki. Chyba że naprawdę zawaliły tym pyłkiem i nektarem rodnie. No i trzeba będzie po prostu kolejne ramki z czerwiem krytym przenieść do góry. Ale to już jutro. Przekonamy się, co tam w ulach piszczy. No dobra, będziemy sprawdzać, czy mi tu 6 wejdzie pierwszy raz. No tu jest taki próg, więc nie wiem, czy po prostu nie trzeba będzie jakiś cegieł czy coś podłożyć.
Tak czy siak, no pszczoły już się chowają. Już tutaj powchodziły, nie latają, ale już jest widno, więc dobrze jest teraz wozić, ale patrzcie, no troszkę na wylotkach. O, tutaj wózek już czeka, a troszkę na wylotki wychodzą, trzeba je poddymić i za chwilę będzie można załadować. No dobra, widzicie, ule już są. Najpierw jeden czy dwa to były, zabierałem, a teraz z powrotem przywiozłem. Ale tak wyszło, bo to trzecie pasieczysko powinno być jeszcze jedno miejsce na ule, no to jakoś inaczej to podzielę. Ciemno jest, jak widzicie, no ale pszczoły się wozi albo wieczorem, w nocy, albo właśnie nad ranem. Ale pięknie śpiewają jeszcze ptaki. Patrzcie, ciemno się robi, a tu jeszcze z lasu melodia idzie. No nic, fajnie, fajnie, że się udało to przywieźć, bo zawsze to odkładałem, odkładam, a coś innego wylatuje, a w końcu pszczoły już zaczęły miód nosić. Także w tym miejscu jest dokładnie 25 rodzin. Głównie tu były odkłady, ale tak jak widzieliście kilka odcinków temu, te odkłady już dosyć silne były, więc myślę, że tutaj miodek będą nosić. Ciekawe, ile będzie rzepak kwit. Najkrócej, jak pamiętam, kwit 2,5 tygodnia, jak była bardzo dobra pogoda, a najdłużej miesiąc, jak było zimno w maju. No, w maju, w kwietniu, bo w kwietniu zaczyna kwitnąć. No dobra, to tyle w tym odcinku. Jutro będzie zaglądanie do pasieki. Zobaczymy, czy coś tam tego miodu jest. Powiem wam, jak nosiliśmy ule. Z tych 6 jeden był lekki, no widocznie słabsza rodzinka. A te 5, no to już trochę ważyły. Także już coś tam przyniosły. No dobra, ja się żegnam z wami. Widzicie, słońce już zaszło. Trzeba do domu uciekać. Cześć, trzymajcie się. Pikuś, co to jest? Co to jest, Pikuś? Co to? Szukamy, szukamy. Miał być koniec, ale przyjechałem. Powiem wam, no świecę sobie tu latarką. Z Pikusiem przyszliśmy. Patrzcie, co tu się dzieje. A raczej słuchajcie. No coś niesamowitego. To na kilkaset metrów rozchodzi się ten rechot w tej żabiance tutaj. Cześć. Trzymajcie się.